Przyczyn, dla których pirotechnika nie odpala, jest kilka. To denerwuje mnie pomysł Mercedesa, który już tam wprowadził lat temu sporo. Musimy to dokładnie pomierzyć, wjechać na płytę. To wszystko, co jest potrzebne do tej naprawy. Łącznie zamknęło się nam w kwocie. Cześć, witajcie na kanale Car for You. Dzisiaj na tapet wjeżdża ten oto właśnie G L S czterysta pięćdziesiąt, którego mogliście już mieć przyjemność oglądać w shortsach gdzieś tam, tam na kanale. Dzisiaj poświęcimy temu samochodzikowi trochę więcej czasu. Uzbrojony w długopis, kartkę i jakieś narzędzia, zdemontujemy ten przód, zrobimy sobie tak zwane oględziny, rekonesans części, które musimy kupić. Porozmawiamy trochę więcej o uszkodzeniach tego samochodu i co, spróbujemy wyliczyć mniej więcej koszty naprawy na podstawie tego, co uda się nam tutaj porozbierać. Cóż, będziemy dużo gadać, bierzemy się do roboty, ręce, nasze rękawy podwinięte i rozbieramy ten przód zacnego wozu. Za każdym razem, jak mam przyjemność działać przy Mercedesach, to denerwuje mnie pomysł Mercedesa, który już tam wprowadził lat temu sporo, czyli belka, ta pod zderzak główna przykręcana od tej strony. I o ile w momencie, kiedy nie mamy uszkodzonego przodu, no to się wiele nic nie dzieje, bo można tam w łatwy sposób dojść do tych śrub, no to tutaj w takim przypadku jest to troszkę utrudnione, no bo raz, że tutaj ta śruba jest właśnie od drugiej strony przykręcana, ona idzie o, w ten sposób, jest na takiego tutaj właśnie torksika, no to w momencie, kiedy to jest przyczaśnięte do tej podłużnicy, ciężko to odkręcić, no ale cóż, jakoś żeśmy dali radę. No co, tak po tym rozebraniu, po tych oględzinach takich właśnie bardziej dokładnych, nic tu więcej nas chyba nie zaskoczyło. Czyli to, co żeśmy widzieli na początku, to, to te części uszkodzone zostały. Myślałem, że chociaż może obudowa wentylatora ocaleje, no ale niestety nie jest tak dobrze. Też jest połamana. Plus jeden tak, o, no wiatrak też oczywiście jest połamany, przecież gdzieżby, nie? Gdzieżby? Gdzieżby? Dosyć mocno ucierpiał też tu kompresorek od zawieszenia pneumatycznego, więc on przyjął dosyć sporą część energii, pochłonął. Ha, można powiedzieć, że taka była strefa zgniotu w tym samochodzie. Chłodnice tutaj są do wymiany też wszystkie, bo są uszkodzone. Troszkę płynu się wylało, więc gdzieś tam jakieś resztki były. Tej chłodnicy nie będę demontował, bo jakby trzeba było tym autem jeszcze gdzieś przejechać, to nie chcę, żeby olej ze skrzyni się, się wylał. Powierzchownie dwa błotniczki, wiadomo, maseczka, tutaj zderzaczek, cały front. Pas przedni trzeba będzie kupić kompletny, z, komple-, z kompletem chłodnic, z całą tą galanterią, więc tutaj tak naprawdę kwestia przykręcenia. Osprzęt silnika jest tu cały ładny, nic tu nie ucierpiało, Nie doszło tutaj do, do, do tych rurek. Kwestia właśnie tej podłużnicy dosyć mocno została tutaj zmielona, znaczy mocno, nie mocno. No gdzieś ten otwór powinien być gdzieś w tym miejscu, podejrzewam, więc pewnie z dziesięć centów się skróciło. Dokładnie też trzeba zmierzyć tą kołyskę. Co prawda tu jest taka dosyć spora guma i śruba, która jest przykręcona właśnie do podłużnicy, która trzyma kołyskę, dosyć mocno tu się wygięła. No ale może się okazać tak, że ta kołyska też jest y, uszkodzona. To trzeba dokładnie zmierzyć. Drążek kierowniczy też tu dostał. No tylko kwestia tej podłużnicy, no na pewno trzeba wjechać tym na ramę, podciągnąć to, zobaczymy, jak to nam, nam fajnie powychodzi. Y, I będziemy decydować, czy zewnętrzną część, znaczy tu w tym przypadku akurat wewnętrzną, może, może będziemy wymieniać. Zobaczymy, jak z dostępnością, ale to mówię, to wszystko, to wszystko jest jakby na etapie dalszej, dalszej tutaj pracy. Pewnie sobie pójdę za chwilę, choćby nawet dlatego, żeby mieć numery części. Zrobimy kalkulację w Audateksie, tak jak to było na przykładzie tej E-klasy. I tak naprawdę tyle. No reflektory dwa kupimy pewnie już europejskie, jakieś takie ślizgi, pierdółki, dużo takich gumek, gumeczek, to wszystko fajnie, że, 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 że to zostało, że to się nie pogubiło. Widziałem, że też sporo części jeszcze w bagażniku. Koledzy Amerykanie, którzy robili oględziny tego samochodu w Stanach, popakowali te rzeczy i, i jest tutaj tego trochę, cały worek jakichś plastików. Może tutaj mało istotne, ale gdzieś czasami jakiegoś wkręta, czy, czy, czy jakieś takie, o, na przykład gumeczka, tutaj widać, że jest czujnik, znaczy wiele z tego nie zostało, ale choćby nawet jakiś numer czujnika, czy numer kratki, zawsze warto gdzieś takie elementy tutaj też nie wyrzucać od razu, bo to różne rzeczy się mogą z tego przydać. W ramach ciekawostki, grzebiąc po częściach w środku właśnie, e, można ustalić, w co uderzył ten samochód, albo samochód, który uderzył w ten samochód. Jest tutaj nakładka lusterka lewego z Toyoty, jak żeśmy wpisali te numery yy, do wujka yy, Gogla, Gogla, Gogle to masz na narty, no to wychodzi, że jest to nakładka lusterka z Toyoty, jaki Piotruś? Highlander, tak? No, czyli tutaj było zderzenie dwóch osobników wagi ciężkiej. A, no i co, no, w kwestii tej pirotechniki, przyczyn, dla których pirotechnika nie odpala, jest kilka. Trzeba sobie też zdać sprawę, jak działa ten system airbag, że to nie jest tak, że po prostu dotkniemy tutaj gdzieś z przodu, że z przodu są jakieś cudowne czujniki, które jak dotkniemy, to one powodują odpalenie tego systemu. Tak w skrócie to mniej więcej działa na zasadzie czujniki, które są umieszczone w samochodzie, one sprawdzają przeciążenie, jakiemu jest poddany samochód w, w, tutaj w przypadku kolizji. Jak na przykład to przeciążenie jest za małe, czyli nie wiem, te samochody gdzieś tam, nie wiem, poruszały się, gdzieś system stwierdził, że to przeciążenie jest za małe, tych airbagów nie odpalił. W nowoczesnych samochodach, tak jak w tym, też są maty w fotelach i system widzi, czy są zapięte pasy bezpieczeństwa. W momencie, kiedy te pasy są na przykład nie, nie zapięte, też nie odpali pirotechniki, żeby nie narobić krzywdy tą poduszką. Więc tutaj równie dobrze ten samochód mógł stać na postoju i ktoś w niego grzmotnął. Także tutaj, tutaj możliwości jest wiele. To nie od razu jest tak, że a, bo uszkodzony, to, to, to poduszki powinny być wybite. Yy, Nawet może, nawet może być samochód w ogóle nieuszkodzony, bo załóżmy hipotetycznie taki scenariusz, że samochód jest wyposażony w hak, linką połączymy yy, samochód na przykład z drzewem, rozpędzimy się na długość tej linki. W momencie, kiedy system Wyłapie przeciążenie, odpali, odpali poduszki, a auto będzie całe proste, więc tutaj to nie jest takie jednoznaczne, że jak uszkodzone, to musi być, yy, musi być odpalony system airbag, nie? Możemy kiedyś rozbić na czynniki pierwsze te, te czujniczki, które są z przodu, które, ten sterownik główny, możemy sobie to omówić, bo to też jest dosyć ciekawe. Pewnie nie wszyscy wiedzą, jak to, jak to po prostu działa. To nie jest tak, że mówię, podchodzimy z młotkiem, uderzymy, skrzywimy blaszkę i to wszystko nagle się od-, odpala, nie? Poza tym uszkodzeniem z przodu, to już żeśmy mówili na, na tych shortach, że całe auto jest ładne. Mierzyłem go czujnikiem, więc też jest w oryginale. Zostanie tak naprawdę skupić się na, tych, na tym, na tym froncie, czyli dwa przednie błotniki, maska, drzwiczki pewnie, pewnie trzeba będzie przecieniować przednie, złożyć przód. Mówię, troszkę zabawy będzie z tą podłużnicą, no ale to no niestety tak jest. Yy, samochód ze Stanów uszkodzony, trzeba naprawić i tyle. Yy, to co, może pójdziemy do biura, zrobimy sobie taką symulację kalkulacji w Audateksie, wklepię te wszystkie części, które tutaj sobie pospisywałem na kartce, które są uszkodzone. Zobaczymy też z ciekawości, jak to wychodzi po stawkach takich średnich rynkowych na nowych częściach, bo to też jest ciekawe. Wycena szkody w Audateksie tej E-klasy Coupé tam cieszyła się chyba dosyć sporym zainteresowaniem, więc zobaczymy, jak będzie w przypadku takiego większego, droższego samochodu. Dobra, no co, widzimy się w biurze. Dobra, mamy wykonaną tutaj kalkulację naprawy w Audateksie. Taki program, który pewnie wszyscy znają, którzy mieli do czynienia ze szkodami. I powiem szczerze, że tragedii strasznej nie ma. Biorąc pod uwagę tutaj nowe części, które tanie nie są, i tych części tu jest naprawdę sporo. Nie uwzględniliśmy tutaj kołyski, czyli tego wózka, sanek, jak zwał, tak zwał, elementu, do którego jest przykręcane zawieszenie, bo to robi dosyć sporą tutaj różnicę w cenie, bo sama kołyska kosztuje tam osiem tysięcy, ale, ale operacja wymiany to jest, yy, znaczy z kołyską to jest trzydzieści trzy tysiące, jakby dokłada się do, do całości, więc tutaj wychodzi nam naprawa na częściach oryginalnych z wymianą podłużnicy oryginalnej. Co za tym idzie, przy wymianie podłużnicy z automatu jest zadawana wy, wy, wymont i zamont całej jednostki napędowej, w sensie silnika i skrzyni, więc to generuje dodatkowe koszty. Uwzględniając nowe reflektory, mówię, podłużnica, która kosztuje tutaj pięć tysięcy pięćset netto i całą tą galanterię, która tam jest uszkodzona, czyli czujniki, krateczki, gumeczki, ślizgi, nie ślizgi, tego typu rzeczy, po prostu wszystko, co jest potrzebne do tej naprawy, łącznie zamknęło się nam w kwocie sto dwa tysiące brutto. Mówię, jakbyśmy tutaj doklepali jeszcze tą nową kołyskę z e, wymianą, wychodziłoby trzydzieści tam chyba trzy. Więc wydaje mi się, że e, jak na tej klasy samochód, to wcale nie ma jakiejś takiej tragedii. Stawka, jaką tutaj założyliśmy, to jest sto sześćdziesiąt netto za roboczą godzinę i blacharską lakierniczą, to jest taka średnia stawka, stawka rynkowa. No nie wiem, patrzyliśmy nawet przed chwilą z ciekawości tutaj na ogłoszenia e, O L X, to najtańsze tego typu wozidło, taki G L S czterysta pięćdziesiąt ze Stanów po naprawie, to był tam koszt około sto dziewięćdziesiąt tysięcy. I tak mi się tutaj takie nasuwają różne refleksje, że nawet jakbyśmy tutaj naprawili to na tych cenach oryginalnych po tych stawkach, pewnie byśmy się zbliżyli z zakupem, z naprawą do tej wartości rynkowej, nie? I teraz ile z tego zaoszczędzimy na tych częściach? A żeby tutaj to zobrazować, to części, czyli osiemdziesiąt sześć tysięcy kosztowały same części. I teraz ile zaoszczędzimy na częściach, to tyle, tyle może zostać na tym wozie, biorąc pod uwagę wartość najtańszego. Więc wydaje mi się, że że może to być opłacalny deal. Mówię, teraz kwestia rozpatrzyć się w częściach używanych. Wiadomo, no nikt nie będzie kupował tutaj skorupy zderzaka, krateczek, oddzielnie gumeczek i innych dziwnych rzeczy, tylko po prostu cały kompletny zderzak, cały kompletny przód, to też inaczej wtedy to jest e, na pewno sprzedawane. Tutaj e, ta kalkulacja nie uwzględnia rabatów na częściach, bo serwisy, które gdzieś tam działają, serwisami sprzedającymi części, no to tam zawsze gdzieś ten rabat jakiś piętnaście do dwudziestu procent można uzyskać, więc, więc myślałem szczerze, powiem, że będzie gorzej. Kompresor, który jest tam do pompowania tego zawieszenia, też tu kosztuje chyba z siedem tysięcy, plus do tego całe te zaworki, pierdółki. No, no nazbierało się troszkę tego. Yy, mamy tutaj zadane lakierowanie maski, yy, dwóch błotników zderzaka i, i drzwi na, cie, na cień. Oczywiście ta podłużnica, która zostanie wymieniona, też jest polakierowana. No zobaczymy, jak to się finalnie skończy. Zobaczymy, za ile uda nam się kupić części używane, ile finalnie ta naprawa nas będzie kosztować i ile finalnie będzie kosztował wóz po naprawie. A wy jak jesteście tego ciekawi, no to obserwujcie kanał, śledźcie dalej tutaj perypetie związane z G L S-em czy z E-klasą, bo do E-klasy już tam też części praktycznie mamy, więc kolejny materiał pewnie będzie już z naprawy E-klasy tej kupy. Mam nadzieję, że już coś zaczniemy naprawiać, bo teraz tylko rozbieramy i pokazujemy, co ile kosztuje, a pasowałoby już w końcu jakiś wóz sklecić w całość, co by można było go w końcu sprzedać. Także tyle na ten moment. Do następnego odcinka. Cześć.